Hejka, z tej strony Nestiez, a dzisiaj próbujemy trafić z tego pistoleciku do kubka, żeby spadło. I ta, która zrobi to z mniejszą ilością strzałów, wygrywa, a ta, która przegra, robi karę. Pistolecik nie może iść przed stół. A więc zaczynajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery strzały.
Jestem w takim czymś słaba, bo ja mam zeza. Teraz Kaja. Teraz Kaja.
Raz.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Znaczy dwiema razami, czyli Kaja robi karę.
Bo jakby Nikola miała tak, że ona raz trafiła i już jej jakby spadł, a ja trafiłam trzy razy.
Więc Kaja robi karę.
Więc moją karą jest zrobienie pięciu pomp. Dobra. Jestem po paru ćwiczeniach, więc mnie bolą plecy.
Bonusowe pompeczki.
To bonusowe.
Subskrybujcie nasz kanał, dawajcie łapeczki w górę, subskrybujcie oczywiście z dzwoneczkiem, by nie przegapić naszego daily. A my się z wami żegnamy. Bye!
Bye!